Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Pięciu najsłynniejszych polskich gangsterów. Często próbuje się z nich zrobić bohaterów kultury masowej, wzdychają do nich kobiety, a przedsiębiorcy gratulują zaradności i sprytu. Tymczasem żaden z nich nie przypominał Robin Hooda, a każdy bez wahania był gotów skrzywdzić tylko po to, by osiągnąć swój cel. Nie byli zatem bohaterami, ale groźnymi przestępcami, choć ich życie faktycznie przypominało niekiedy szybki film akcji. Problem przestępczości zorganizowanej nie był domeną wyłącznie doby transformacji ustrojowej w Polsce i wraz z tamtymi czasami wcale nie przeminął. Gangsterzy działali już u schyłku P R L u, choć to właśnie w latach dziewięćdziesiątych działalność gangów dała się szczególnie we znaki polskiemu państwu i służbom policyjnym. I choć w powszechnej świadomości jako mateczniki polskiej działalności mafijnej zapisały się dwa podwarszawskie miasta, Pruszków i Wołomin, to w zestawieniu pojawia się też pewien oszust i złodziej z Trójmiasta, który stał się swego rodzaju wzorem dla swych następców z innych rejonów krajów. Dziś, kiedy zmieniły się rodzaje dochodowych biznesów, a także możliwości przestępców, możemy czasami uśmiechnąć się czytając o wyczynach legend. Ale w ich zachowaniu nie było nic śmiesznego. Każdy z nich był groźnym przestępcą i warto o tym pamiętać. Numer pięć. Nikodem Skotarczak, pseudonim Nikoś. Urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku w Pruszczu Gdańskim. Swoją przestępczą karierę rozpoczął jeszcze w P R L u na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, kiedy to Trójmiasto było stolicą polskiego paserstwa. Zaraz po szkole średniej zdobył posadę wykidajły w klubie nocnym, a po kilku latach trafił do słynnego gdyńskiego klubu Maxim, gdzie pod swoje skrzydła wziął go Michał Antoniszyn, zwany mecenasem. Dzięki niemu Nikoś zajął się handlem walutami. Szybko odnalazł się w półświatku i stworzył własną grupę przestępczą, szybko rozszerzając również działalność o przemyt kradzionych na zachodzie samochodów. Szło mu na tyle dobrze, że przeprowadził się do R F N i stamtąd kierował działalnością swojej szajki. W krótkim czasie dorobił się fortuny, a jej część przeznaczył na sponsorowanie klubu piłkarskiego Lechia Gdańsk. Otrzymał za to zresztą w latach osiemdziesiątych od władz miasta tytuł zasłużonego dla Gdańska. Po raz pierwszy został zatrzymany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku przez niemiecką policję w Berlinie i osadzony w więzieniu Moabit, skąd udało mu się zbiec w ubraniu swojego brata, który przyszedł na widzenie. Wrócił do kraju, gdzie po aresztowaniu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku po raz kolejny zbiegł, tym razem z policyjnego konwoju.
Ostatecznie został schwytany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku i skazany na dwa lata więzienia, jednak już po roku wyszedł na wolność. Podejrzewa się, że te wszystkie ucieczki umożliwiły mu pieniądze, którymi przekupywał stróżów prawa i strażników więziennych. Po odbyciu kary przez kilka lat Nikodem Skotarczak oficjalnie przynajmniej wrócił na drogę prawa i zajmował się legalnymi przedsięwzięciami, choć w sądzie toczyły się nadal procesy w sprawie jego dawnych przestępstw. dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Nikoś został zastrzelony przez nieznanych sprawców w Gdyni. O zabójstwo podejrzewano kilku gangsterów, jednak żadnemu nie udowodniono winy.
Co?
Dlaczego pan jest osobą tak znaną?
Nie wiem, nie, nie wiem.
Mhm.
Jakaś bzdura. Widocznie może y, film sztosu <laughs> dobrze wyszedłem w tym filmie.
A gdy pan, y, gdy pan czyta w gazetach y, Nikodem S. uznawany za ojca trójmiejskiej mafii, to co pan myśli wtedy?
Myślę, że to miłe.
Numer cztery. Andrzej Kolikowski, pseudonim Pershing. Urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku we wsi pod Ożarowem Mazowieckim, po zakończeniu edukacji przez jakiś czas pracował w fabryce kabli i trenował zapasy oraz piłkę nożną. Jednak już w latach siedemdziesiątych nawiązał kontakty z Jeremiaszem Barańskim, znanym jako Baranina, złodziejem i przemytnikiem, a jednocześnie współpracownikiem służb P R L. Dzięki jego wsparciu wyjechał do Niemiec, by wzbogacić się tam na gangsterce. W latach osiemdziesiątych zarobione na zachodzie pieniądze zainwestował w dom gry, który otworzył w Warszawie, a część przeznaczył na wyścigi konne i grę w ruletkę. Stworzył także własną szajkę przestępczą, tak zwaną Grupę Ożarowską, specjalizującą się w wymuszaniu haraczy. Na początku lat dziewięćdziesiątych gang stał się częścią mafii pruszkowskiej, a sam Pershing wszedł do ścisłego zarządu organizacji. Policja zainteresowała się nim na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy zauważono, że pomimo braku udokumentowanych dochodów, jego wydatki są ogromne. Dzięki śledztwom udało się oskarżyć go o paserstwo, rozboje, kradzieże i fałszerstwa i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku Pershing został skazany na cztery lata więzienia. Ostatecznie wolność odzyskał po dwóch latach, jednak w czasie, kiedy siedział, inni szefowie gangu pruszkowskiego podjęli decyzję o odsunięciu Pershinga od władzy. Zajmując się takim procederem, nie jest trudno o wrogów. Nie bez powodu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku aż trzy razy próbowano go zabić, choć żadna z tych prób nie była udana. Ostatecznie śmierć dopadła go w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Zakopanem. Gangster został zamordowany kilkoma strzałami z broni palnej w głowę i klatkę piersiową. Kilka lat później za ten czyn skazani zostali Ryszard Bogucki oraz Ryszard Niemczyk, pseudonim Rzeźnik, a także zleceniodawca zabójstwa Mirosław Danielak, pseudonim Malizna, notabene jeden z szefów pruszkowskiego gangu.
Rzekomo kierowała nim chęć wyeliminowania Pershinga z udziału w działalności mafii. Na nagraniu widzimy, jak Pershing, król życia, bawi się na dyskotece.
Prawy facet. Media wykreowały go na jakiegoś bandziora, gangstera. Tak, oczywiście gangsterem był, ale nie bandziorem.
Numer trzy. Andrzej Banasiak vel Andrzej Zieliński, pseudonim Słowik. Kilka lat młodszy od Nikosia i Pershinga gangster, urodzony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, nie ustępuje kolegom talentem do przestępczości. Więzienną karierę zaczął już jako osiemnastolatek, a po wyjściu na wolność od razu zaczął łamać prawo, więc po niecałych dwóch miesiącach znów trafił do więzienia. Udało mu się uciec, ale ponownie został złapany. Po odbyciu kary powrócił do działalności przestępczej. Przez całe lata osiemdziesiąte wraz ze stworzonym przez siebie gangiem kradł samochody, włamywał się do mieszkań, dokonywał oszustw i fałszerstw, ściągał haracze i wymuszał zwroty długów. Pod koniec lat osiemdziesiątych miał już trochę doświadczeń przestępczych i właśnie wtedy wstąpił w szeregi pruszkowskiego gangu. Pracował dla Pershinga, Kiełbasy i Parasola, napadając na tiry z papierosami i biorąc udział w przemycie kradzionych samochodów. Jednocześnie prowadził również legalne firmy, był właścicielem restauracji w Pruszkowie i dyskoteki w Warszawie. W końcu zajął się też dochodowym handlem narkotykami. W tym czasie wielokrotnie trafiał do aresztu, jednak zawsze udało mu się uniknąć więzienia dzięki zaświadczeniom o złym stanie zdrowia czy zwolnieniom lekarskim. Niektórzy twierdzą, że korupcja stała również za ułaskawieniem Słowika w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przez prezydenta Lecha Wałęsę, jednak nikomu nie udało się niczego udowodnić. Choć powiązania świata przestępczego ze służbami, politykami i urzędnikami nikogo już raczej nie dziwią. Skala przestępstw, jakich dopuścił się Andrzej Zieliński, była jednak zbyt wielka, by chronić go w nieskończoność. Oskarżony o kierowanie słynną mafią pruszkowską, został w końcu aresztowany w Hiszpanii w dwa tysiące pierwszym roku i przekazany w dwa tysiące trzecim roku polskiemu wymiarowi sprawiedliwości. Został skazany na podstawie zeznań świadka koronnego Jarosława Sokołowskiego, pseudonim Masa, o którym będziemy jeszcze mówić. W późniejszym okresie stawiano mu między innymi zarzut udziału w morderstwie komendanta głównego policji Marka Papały. Ostatecznie zwolniono go z tego zarzutu, jak i od oskarżeń o kierowanie grupą pruszkowską. Został jednak skazany za wymuszenia rozbójnicze, napady i wyłudzanie pieniędzy z podatku V A T. Słowik wiele lat spędził także w areszcie tymczasowym w związku z toczącymi się przeciw niemu postępowaniami, a w tym, za uwaga, będzie hit, zorganizowanie handlu narkotyków na terenie aresztu.
Słowik, nazwisko Zieliński, przyjął po żonie Monice Zielińskiej, którą poślubił w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku w Las Vegas. Poza interesami związanymi z gangsterką zajmował się też pisaniem książki. Jest autorem wspomnień pod tytułem Skarżyłem się grobowi, odsłaniających kulisy działalności jego grupy. W książce większość przestępstw przypisał świadkowi koronnemu Masie i zaprezentował swoje zdjęcia, między innymi robione w Ziemi Świętej. Słowik często pielgrzymował do Ziemi Świętej i znany był z robienia ręką charakterystycznego znaku krzyża. Ślubu udzielał mu zaś ksiądz Kazimierz Orzechowski, znany z telenoweli Złotopolscy. Numer dwa. Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa. Chyba najbardziej znana postać polskiej mafii, choć zdecydowanie nie tak barwna jak nasz dzisiejszy numer jeden, to mocno kontrowersyjna. Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa, ze względu na dużą masę ciała, był przestępcą zajmującym wysoką pozycję w tak zwanym gangu pruszkowskim. Współpracował z Andrzejem Kolikowskim, Pershingiem, szefem grupy pruszkowskiej, który został zamordowany piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Zakopanem. Na jego życie w latach dziewięćdziesiątych kilkakrotnie organizowano zamachy. W owych czasach był między innymi właścicielem najbardziej elitarnej warszawskiej dyskoteki, klubu Planeta na Woli, gdzie występowały między innymi takie gwiazdy muzyki pop jak Modern Talking czy Spice Girls. Po zatrzymaniu przez policję pod koniec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku pod zarzutem wymuszenia rozbójniczego zdecydował się podjąć współpracę z prokuraturą, zyskując w dwa tysiące drugim roku status świadka koronnego. To właśnie dzięki jego zeznaniom dokonano aresztowania członków tak zwanego Zarządu Pruszkowa. Masa był dwukrotnie żonaty. Z pierwszą żoną, Elżbietą Sokołowską, ma dwójkę dzieci. Syn jest z wykształcenia prawnikiem, a córka pracuje jako księgowa. W dwa tysiące piętnastym roku ożenił się z byłą modelką Katarzyną. Były gangster znany jest dziś przede wszystkim z tego, że dość często pojawia się w programach poświęconych polskiej przestępczości lat dziewięćdziesiątych, a do tego wraz z dziennikarzem Arturem Górskim wydał kilka książek. Opowiadają one szczegółowo, jak wyglądało życie bossów z Pruszkowa. Prężnie działał również w internecie, gdzie na Facebooku ma nawet swój fanpage. Jak się okazuje, resocjalizacja również w tym przypadku to mit. Wydany trzydziestego września tego roku wyrok skazał Masę na sześć lat pozbawienia wolności. Ponadto zapłacić musi kilkadziesiąt tysięcy złotych grzywny.
Poza byłym gangsterem na ławie oskarżonych znalazł się także Zbigniew G., były naczelnik Wydziału Wywiadu Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji oraz dwadzieścia innych osób. Zarzuty w sprawie dotyczyły między innymi oszustw kredytowych polegających na doprowadzeniu do niekorzystnego rozporządzenia mieniem szeregu banków, powoływania się na wpływy w instytucjach państwowych oraz udzielania korzyści majątkowych, wyłudzania usług budowlanych, wyłudzania odszkodowań komunikacyjnych i ujawniania informacji niejawnych. Numer jeden. Zdzisław Najmrodzki, pseudonim Szaszłyk. Nasz numer jeden to kolejny słynny przestępca czasów P R L u i jednocześnie postać jak żywcem wyjęta z sensacyjnego filmu. Już za życia stał się legendą kryminalnego półświatka. Nazywano go królem złodziei i mistrzem ucieczek. I faktycznie nie było chyba rzeczy, której nie był w stanie ukraść, a polskim organom ścigania uciekał aż dwadzieścia dziewięć razy. Szaszłyk urodził się dwudziestego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku w małej wsi w ówczesnym województwie piotrkowskim. Miał kochających rodziców i trzech braci, z których żaden nie poszedł w jego przestępcze ślady. Najmrodzki swoją edukację zakończył na szkole podstawowej, choć ponoć zrezygnował z nauki już w piątej klasie. Rodzice nie interweniowali. Mając czternaście lat przeniósł się do ojca i zamieszkał w małej wsi pod Żyrardowem, gdzie poświęcił się doskonaleniu swojej sprawności fizycznej. Twierdził, że przyda mu się ona w późniejszym życiu. Ponoć robił po tysiąc pompek dziennie. Kilka lat później wrócił do matki, z którą zamieszkał w Gliwicach. Tam skończył też zawodówkę i spełnił swoje marzenie z dzieciństwa. Został mechanikiem samochodowym. Po szkole trafił do wojska, gdzie był czołgistą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku Najmrodzki ożenił się. Zamieszkał z żoną w Gliwicach, gdzie na życie zarabiał jako mechanik samochodowy. Coraz częściej zaczął też zaglądać do kieliszka i to przez alkohol po raz pierwszy zadarł z prawem. Na wiejskiej zabawie pod Żyrardowem pod wpływem alkoholu poturbował człowieka, jak się później okazało, funkcjonariusza milicji. Został za to skazany na półtora roku pozbawienia wolności, pracując w więziennym warsztacie jako mechanik, a przynajmniej do czasu ucieczki. Ukrył się w Gliwicach u znajomych, ale żeby przeżyć, potrzebował pieniędzy. Wtedy na swojej drodze spotkał dawnego kolegę z wojska, przemytnika szmuglującego do Polski zachodnie towary luksusowe. Pomógł on Zdzichowi, dając mu robotę przy eskortowaniu konwojów przekraczających polską granicę. Zarobki Najmrodzkiego rosły w szybkim tempie, podobnie jak pozycja w przestępczym półświatku, ale on wolał działać na własną rękę. Na swój cel wybrał sklepy sieci Pewex, gdzie wówczas można było kupić zachodnie produkty.
Zebrał grupę młodych recydywistów i opracował własną metodę kradzieży, zwaną później przez milicjantów metodą na plakat. Otóż złodzieje przed skokiem wycinali w szybie wystawowej otwór. Po wejściu włamywaczy do sklepu, stojący na czatach członek bandy zaklejał dziurę plakatem zerwanym z ulicznego słupa ogłoszeniowego. Dzięki temu nie było śladów włamania, a złodzieje mieli niemal całą noc na wyniesienie wszystkiego, co tylko mogli spieniężyć. Najmrodzki brał niemal wszystko, nawet takie przedmioty jak popielniczki czy wypchane bażanty. Z tego powodu przylgnął do niego nowy pseudonim – Śmieciarz. W ciągu tylko jednego roku łupem bandy padł towar z ponad siedemdziesięciu peweksów. Rzadkie i niedostępne wówczas nigdzie rzeczy rozchodziły się natychmiast, a gang Najmrodzkiego stał się słynny w całej Polsce. Sam Zdzisław Najmrodzki niespecjalnie się ukrywał. Nosił drogie garnitury i złote zegarki, czas uwielbiał spędzać w drogich restauracjach oraz na dyskotekach. Wtedy też otrzymał pseudonim Szaszłyk lub Saszłyk, jak sam o sobie mówił, z racji tego, że ponoć seplenił, choć są co do tego wątpliwości. W czasach P R L u zwykło się go nazywać polskim Robin Hoodem, ponieważ okradał jedynie peweksy i osoby majętne, które w jego przekonaniu nieuczciwie się wzbogaciły. Poza tym nie sypał towarzyszy, nie bratał się z grypsującymi, nie zabijał i brzydził się gwałtem. Nie sprzedawał również trefnych wozów zwykłym Kowalskim, raczej skupiał się, jak to mawiał, na cwaniakach z dużą gotówką. Z kolei w więzieniu spędzał czas na czytaniu. No po prostu ideał. Na początku lat osiemdziesiątych Najmrodzki zorganizował własny gang samochodowy. Przez trzy lata grupa Najmrodzkiego ukradła ponad sto polonezów. Cały proceder był dokładnie przemyślany. Oprócz kradzieży aut, ludzie Najmrodzkiego włamywali się także do urzędów, skąd kradziono pieczątki i urzędowe formularze potrzebne do podrobienia dokumentów każdego samochodu. Milicja tropiła gang Najmrodzkiego przez ponad dwa lata. W końcu został ujęty trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Na krótko, bo niemal od razu uciekł, po raz kolejny zresztą. Ponownie aresztowano go w kwietniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. dziewiętnastego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku został skazany na piętnaście lat pozbawienia wolności i osadzony w więzieniu w Gliwicach. Spędził tam niespełna trzy lata, bo pewnego dnia podczas spaceru dosłownie zapadł się pod ziemię. Wykop prowadzący aż na więzienny spacerniak wykonywał jego kolega oraz jego matka. Na pożegnanie zostawił jeszcze list skierowany do kierownika placówki, w której przebywał, w którym podziękował mu za gościnę. Na wolności był stosunkowo krótko.
Złapano go jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy pijany prowadził kradziony samochód. trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku sąd w Krakowie skazał Najmrodzkiego na siedem i pół roku więzienia. Jako niebezpieczny recydywista został skierowany do odbywania kary w więzieniu w Strzelcach Opolskich. Łącznie skazano go na dwadzieścia lat pozbawienia wolności za kradzieże i siedem lat za ucieczki. Tym razem nawet ucieczki nie planował. Twierdził, że się zmienił, że po wyjściu na wolność nie będzie już przestępcą i że zajmie się legalnym biznesem. Chciał otworzyć hodowlę ryb łososiowatych lub warsztat samochodowy. Został ułaskawiony przez prezydenta Lecha Wałęsę piętnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Choć obiecywał poprawę, w swoim postanowieniu wytrzymał zaledwie rok. Zdzisław Najmrodzki zginął trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w spowodowanym przez siebie wypadku samochodowym. Jak się później okazało, jechał kradzionym B M W, mając przy sobie podrobione dokumenty. Wraz z nim zginęli dwaj nastoletni synowie jego przyjaciela. Przestępcze nawyki Najmrodzkiego okazały się być silniejsze niż jego obietnica poprawy. O jego barwnym życiu powstał nawet film, komedia sensacyjna pod tytułem Najmro kocha, kradnie, szanuje w reżyserii Mateusza Rakowicza. W rolę legendarnego przestępczego celebryty, brawurowo ośmieszającego polską milicję, wcielił się Dawid Ogrodnik. Jak widać, każdy z gangsterów ma swoją własną historię, ale pojawia się jeden wspólny motyw. Pieniądze, i to duże, dla których wracali oni na drogę przestępstwa. I choć Masa w wywiadach twierdził, że w dzisiejszych czasach przestępczość zorganizowana już nie istnieje, to chyba nieco koloryzował. Po prostu zmieniła się forma i skala działania. I nie wiadomo, co bardziej przeraża: piracący w kradzionym samochodzie szaszłyk, czy współczesny gangster z laptopem na wysokim stanowisku. Piszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Pamiętajcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście. Do zobaczenia w kolejnym filmie poświęconym najróżniejszym ciekawostkom.